Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony kolejny odcinek z Case Dropa i mordeczki. Nie zapomnijcie, że na stronie są giveaway 6-godzinny, dzienny, tygodniowy i miesięczny z moim kodem NikooO przez 3, czyli moim reflinkiem, który jest w opisie, macie plus 5% przy doładowaniu i skrzyneczkę Silver 1, która daje wam super profity, zaraz wam pokażę. Za złoty 25 macie, złoty 25 macie za friko i otwieracie sobie tak i na 5 osób. Ja wam pokażę, na 5 osób. 5 osób może mieć farta. Z tych 5 osób może ktoś mieć farta i będzie grubego skina. Ale to się zaczęło się zacinać. Przez te lagi, przez te przycinanie się. Mamy 4,52. Troszkę słabo, ale na jedną osobę na 5 osób dostaje jedna osoba 3 zł. Ze złoty 25 zawsze spoko. Możecie spokojnie lecieć z tym na upgrader i coś z tego wykminić jeszcze. No jeden item się nie złapał, bo jest za tani. I dajmy na to razy 2 na prawą stronę, boom. Chyba siądzie. O kurczę, razy 10. Razy 10 siadało teraz. No i macie już, patrzcie, pompka za 7 zł, ale wam się jak ta by pompka nie podobała, to mówicie, zawsze marzyłem o M4A4 w Star Traczku i zmieniacie sobie stronę i chyba źle to zrobiłem, że zmieniłem stronę. <laughs> Znowu razy 10, tak? No dobra, no i nie, możecie marzyć dalej, bo jej nie zdobywacie, mordeczki. Lecimy. Oczywiście evencik się już skończył już chwilę, więc sprawdźcie sobie, czy nie wygraliście. Pierwsze 100 osób zdobywa grubie nagrody. I co? Co ja chcę otwierać? Mamy 1200 zł. Miejmy nadzieję, że nie przegramy wszystko. O, dzienny bon 124 godziny, zdobywacie grube siano. Przepraszam was za green screena, przepraszam was za mikrofon, ale jestem świeżo po formacie, przez co no formata musiałem zrobić, bo nie mogłem komputera włączyć. Ostatni ratunek to był format i straciłem parę rzeczy. 15 groszy, w sumie spoko. I nie mam nic ustawione, a chciałem nagrać, bo muszę nagrać, żeby mieć cokolwiek wrzucić i tak na szybko sobie ustawiłem, ale dobra, bez zbędnego w sumie gadania lecimy i tak, ja bym chciał zacząć od kosy, 20% knife 156 zł, tak o, sobie jednym kliknięciem koskę trafiamy. Nie, ale trafiłem Aquamarinę i wydaje mi się, że to jest dosyć dobry traf, co? Nie, jednak nie, kurczę, myślałem, że ona droższa jest, 49 zł tylko, kurde, słabo. Dobra. Ja nie mam pojęcia, co ja chcę otwierać, powiem wam szczerze, bo z chęcią bym otworzył grube skrzynki z upgrade razy 10 i może by siadło, może nie. Często tak robię. Może zakręćmy się przy... O, tutaj może nie, Digle. Tutaj już się bawiłem. Pamiętacie, jak Blazika trafiłem? Były czasy. Kurczaki, były czasy. To ja może takie pootwieram skrzyneczki, które są w zasięgu dla was. Dla każdego właściwie, bo 5 zł. 5 zł, czyli macie 27 zł, ale oczywiście zaraz pójdę też na grubsze, bo jakbym miał przewalić wszystkie pieniądze na tą jedną skrzyneczkę, to ja bym ten odcinek 2 dni ciągnął.
27 zł. Na zero. Do 3 razy sztuka. 3 razy. Na zero byliśmy. Nitro, teki i chyba to tyle. A teki to nie. Tutaj już i jeszcze raz. Ostatni raz. 3 razy sztuka i teraz rzucasz nam skinkiem i mamy 33 zł i 60 groszy. No ale beka jakbym trafił. Mamy tego AWP jedną, drugą i 13 zł. No blisko byłem. <laughs> Nie w ogóle. <laughs> A muszę ją otworzyć. Muszę ją widzowie otworzyć. Ostatnio nam rzuciła grube, grube skiny. Więc może i dzisiaj nam rzuci. Sorry za tego green screena. Muszę rękę położyć, żeby go tak widać nie było. A Guardianik, Famasy to ta fajna petka i tania. Mega super Famas. 48 zł. Dobra, blisko zera. Rękę postawię, to nie będzie widać green screena. Famas, też fajny Famas i też tani. Auk, 27 zł Famas. No dobra, tutaj już troszkę gorzej, ale nie jest źle, nie jest źle, mordeczki. Ja będę skakał dzisiaj tak po stronie randomowo. Randomowo będę a taki Saju na wakacjach, to już jest grubsza skrzyneczka. I Saju na wakacjach, Ulaniec nam daje, co nam daje? Oczywiście nie obliżając, tak tylko mówię. M-kę nam dał, w sumie jedną drugą. 110 zł. To masz jeszcze raz szansę, Saju. Jeszcze raz masz szansę, żeby oddać to. Oddać, co zabrałeś. Oddać, co zabrałeś. No i tutaj już lepiej rzuciło, znaczy bardziej czerwono, a czy lepiej zaraz się przekażę. Na delikatny plus. O, drogi ten skin. Ja nie uważam skinów do CS-a tych postaci. Jakoś tak mnie irytują, jak ktoś gra, bo wtedy te jakoś ciężej jest trafić, tak mi się po prostu wydaje. Ciężej, może i ciężej. No może i ciężej, te też shadery i tak dalej, to tak jakoś tak się wszystko zlewa. Ale to tylko moje zdanie. I uwaga, kosa tak blisko. Water Elementar SG Turbo, tak? Nie, to jest Bloodshot, okej. 46 zł. To masz jeszcze jedną szansę. Jeszcze jedną szansę, tutaj mi brzdęka telefon. Super, że zaczęliście pisać, jak ja nagrywam. O, kosa! Oto mnie zaskoczyła miłości. Skrzynia miłości oddaje. No i już mamy na miniaturę. Skrzynia miłości oddaje. Pff. Ona zawsze oddawała, ale mnie zaskoczyłaś. To masz jeszcze raz. AWP Hyper Beast jeszcze, nie no. Tylko tutaj reszta syf wyleci, ale kurde. <laughs> Kurde, jak co odcinek będą takie itemy lecieć, to normalnie wyświetlenia będzie samo robić. To urodzinowo. Nie mam urodzin, a jak ktoś ma, to wszystkiego najlepszego, 100 lat. Wuja życzy. <laughs> Ale fajnie, ja pierdyle. Nice. Muszę do fryzjera iść jakby co. Kurczę, czemu nie tu? Angry Mobs. W StatTraku. 20 zł tylko. Ja pierdyle, jakie tanie. Dobra, jeszcze raz.
I jakąś droższą jeszcze skrzyneczkę jedną i... O Boże, jak posypało, mogłeś tu dać. Wuja by się nie pogniewał. 62 zł tylko, szkoda. 113 zł, więc ja oczywiście... Może neonowa gwiazda? Czemu by nie 80 zł? One shot, one knife. Please. Fever Dream. To jest Neo Noir. Fever Dream za 16 zł. Tak średnio. Lecimy na upgrader, moi drodzy parafianie. Musicie przydękać teraz. Szybko. Razy dwa, boom. No i mamy MK na prawo. Trzeci raz w te same miejsce poleciało. A jak ja będę chciał razy 10, bo to już będzie ostateczność, żeby zgarnąć grube siano, to mi nie da. To mi nie da, ja wam mówię, tak będzie. Ale dobra, zostajemy na tej prawej stronie, nie zmieniam. Na razie daję prawą stronę, co jest? Znowu w tym samym miejscu. Znaczy, no tutaj to już ciężej było, ale kurde, 60 zł, no 105. Ole dało. I teraz chęcią bym zmienił dwa razy. Zmieniłem i dobrze. Tak jest, doleci. Dwa razy prawo, raz lewo. Dobra, jest kosa i dobra. Jak tak będzie się działo, to będzie git. I wracamy na prawo, walić to. Co będzie, to będzie. Fajnie jakby dało, bo to już grubsze skiny idą. 600. O, taki talonik. Nie dolecić, nie doleci, nie doleci. Ile my tu mamy? Z tą kosą? 900. 1000 zł. Kosę zostawiamy i to upgrade'ujemy. Na prawą stronę, na knajfika. No i mamy. Elegancja, Francja, moi. I znowu tu. Ile mamy tego siana? 1100 zł. Prawie na zero. Więc. O nie, za słabo się kręci. Shit. A, coś się... Nie, tak nie może być. Aj, tak nie może być, tak nie może być. No nie, no znowu przegramy wszystko, tak fajnie szło. No nie, nie może tak być, że my przegramy. Tak fajnie szło, kurczę. Nie może tak być. Razy 5. Nie robię razy 10, a będę zły, jak wsiądzie razy 10. Ej, mamy to. Mogłem razy 10. Siadłoby razy 10. Ale jestem zły teraz. Ale mamy kosy za 2000 zł. Tak jest. I kończymy to. Siada dzisiaj po tej stronie, więc... Ajajaj, mogłem razy 10. Razy 10. Aj kurczę, dobra. Zostawiamy to na następny odcinek mordeczki i siadło. I może być profit, może. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentarzu. Wbijacie pierwszy link w opisie, czyli mój reflink, gdzie macie plus 5% przy doładowaniu, czy tam 10, już teraz nie wiem, nie 5, 15% przy doładowaniu. I z kodem NikooO przez darmowa skrzyneczka Silver 1. Dziękuję za oglądanie, na razie, hej, pa. Cześć, cześć.